Cześć, w tym filmie Wam pokażę, jak robić rogi gładzią szpachlową. Czyli macie rogi, jakieś rogi, nie? Ogólnie rogi są najtrudniejsze, bo wiecie, tutaj najciężej sobie w nich operować. Jak to robić, żeby ta gładź szpachlowa, czy cokolwiek tam będziecie nakładali, żeby w rogach była ładnie zrobiona. Tutaj jest niezrobiona, jak widzicie, jeszcze to jest wszystko surowe, tutaj dopiero trzeba będzie to wszystko gładzić. Oczywiście rogi i sufity, czyli te górne krawędzie się robi najtrudniej, no bo siłą rzeczy łatwiej jest zrobić róg sobie niż zrobić róg przy suficie, czyli róg ściany jest łatwiejszy niż róg przy suficie, bo tam musicie operować od góry. Dlatego ja wam, ale zasada jest ta sama, nie? Robi się je tak samo. Dlatego ja wam pokażę od razu najtrudniejszą rzecz, czyli zrobimy to sobie na sufit. Niestety będę musiał mieć aparat w jednej ręce, więc to będzie takie trochę ciapato wyglądało, no bo aparat muszę trzymać w jednej ręce, a w drugiej muszę zaciągać <laughs> ręką z tą gładzią. Dobra, spróbujmy, jak to będzie wyglądać. Niestety będzie to dla mnie dosyć trudne, bo raczej się potrzebuje do tego dwóch dłoni. Ale sobie postaram to jakoś tam rozwiązać. Pamiętajcie, gładź nakładamy na blachę. Oczywiście o tym nagram osobny film, jak nakładać gładź na ścianę, bo pamiętajcie, na ścianę w zasadzie możecie gładź nakładać na kilka różnych sposobów i <laughs> nawet się kłócą ludzie w internecie, jak powinno się nakładać gładź na ścianę. Mianowicie możecie nakładać ją, że tak jak wiecie, po, star- po staremu. <laughs> Niektórzy robią tak, że kielnią po prostu rzucają y, placki i potem te placki różne, na, oczywiście pamiętajcie, że nie na całą ścianę, bo gładź szybko się ścina i wam szybko zesztywnieje. A więc najlepiej sobie, no niektórzy po prostu na małą powierzchnię nakładają placuchy od dołu do góry i potem ją zaciągają blachą, którą wcześniej widzieliście. Oczywiście jeszcze większą blachą, którą w innym filmie też wam pokazywałem, bo mam dużo różnych blach, duże, małe, krótkie i różne. Albo to jest pierwsza metoda, taka powiedzmy sobie, tak dawno tak robili i niektórzy dalej tak robią i im całkiem wychodzi, im większa wprawa, tym łatwiej im wychodzi. Potem inna metoda to jest używanie, co chyba najczęściej jest popularne teraz, używanie wałka specjalnego do nakładania, wałek, zdjęcie obok, <laughs> wałka specjalnego do nakładania gładzi szpachlowej na ściany. To jest zwykły wałek jak do malowania ścian, tylko że on jest z siatki takiej robionej, przez co jak nim sobie jedziecie, to on pozostawia tę warstwę delikatną, taką oczywiście niespójną, tylko taką, wiecie, nasrane, wszędzie gęsto jest gładzi i potem sobie ją zaciągacie, albo ewentualnie metodą taką jak ja będę robił teraz, ale ta metoda jest też bardzo często, tutaj sobie byle jak zagładzę, żeby mi po prostu potem nie wyschło to.
No dobra, i taka metoda, jaką ja będę robił i bardzo dużo ludzi ją też robi. Ja mam akurat krót, krótką blachę, możecie używać dużo dłuższej, aby od razu zaciągać. Pamiętajcie, sobie narzucę po prostu na tą blachę tej gładzi szpachlowej, czyli na jakiejś krawędzi jej dużo będzie i będę jechał ją w ten sposób, nie? I w ten sposób ona będzie coraz bardziej, będę ścieniał ją, czyli bardziej kąt zmieniał tej sobie metalowej packi. No i w każdym razie będę sobie jechał od dołu do góry, ale pamiętajcie, teraz robimy róg, więc tutaj specjalne czary mary trzeba zrobić, żeby to wyglądało dobrze. No dobra, jak to będzie zrobione, czyli z jedną ręką, to się sam zastanawiam, co z tego wyjdzie, czyli nie nałożę teraz za dużo tego, bo z jedną ręką to po prostu mi to wszystko zacznie problematycznie działać. Już widzicie, że jest niefajnie i tutaj sobie na rogi też nie tego nie będę nakładał, z tego powodu, że mam jedną rękę, więc nie dam rady ładnie operować. Dobra, jesteśmy już w rogu. Mamy na packę nałożoną sobie tą gładź szpachlową. I co robimy? Czyli teraz nie będę jechał od dołu w ten sposób, tylko łapię, zobaczcie, sam róg. Dociskam aż do rogu i ściągam. Pamiętajcie, że ja tutaj nie kładę gładzi szpachlowej takiej warstwy, jaka jest minimalna, czy tam wymagana, milimetrowa do trzech milimetrów, tylko ja kładę, żeby zaślepić te otwory. Czyli po prostu ciągnę sobie gładź szpachlową od góry ku dołowi. I wtedy ten idealny róg łapiecie, jak macie oczywiście w miarę równe te przestrzenie. I jakbyście sobie gładzili też sufit, no to jak o ile ścianę to kładziecie w ten sposób, no to sufit, analogia, będziecie jechali wtedy od sufitu po suficie w ten sposób i wtedy złapiecie sobie dobry róg do gładzenia. A tak jak mówiłem Wam wcześniej, mi chodzi bardziej o zakrycie tych dziurek w tej ścianie, czyli tych porów, czyli sobie taką większą już sprzętem jadę niż szpachelką i sobie je zakrywam. A warstwa samej gładzi, jak widzicie, jest minimalna, ona jest praktycznie prawie że zerowa, bo chodzi mi tylko o te dziurki. Róg też jest dobrze złapany, tylko pamiętajcie, u mnie trochę jest on nierówny, więc potem będę sobie jeszcze go poprawiał z drugiej strony większą warstwą, aby był idealny. Bo samą gładź, jak widzicie, kładłem na tą ścianę, czyli jak widzicie, tutaj nic nie widzicie, tu jest po prostu biało. To nie jest jeszcze malowane, nic zrobione, nawet nie jest jeszcze zacierane, to jest jeszcze niewycierana gładź, nałożona gładź na ścianę jest, ale ona już jest równa i tu jest warstwa taka grubsza, ale nie milimetrowa, tylko gdzieś półmilimetrowa. Oczywiście zanim tą gładź tutaj kładłem, to też zagruntowałem całą ścianę, potem gładź. No i potem jak już wszędzie, wszędzie nałożę gładzie na wszystkie ściany, to będę tarł, bo to będzie brudna robota, więc ją zostawiam na koniec w całym pokoju. I z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam na następne. Trzymajcie się, cześć.